Ale spotkaliśmy się właśnie 2 dni temu. On mi tą książkę podarował. Podarował mi też ten pierwszy swój planer, multiplaner. A zgadnijcie, co mi przyszło do głowy, bo też właśnie jestem w trakcie pisania książki na temat karmienia cudu. Szybko jak wróciłem do domu, stwierdziłem, że no przecież nie musi być dwubook, może być 3book. I moja książka będzie pierwsza na świecie 3bookiem. I już zacząłem ją pisać. Jak widzicie, jesteście pierwsi, którzy to oglądacie. Już jest ta książka pisana. Tu jest historia, bo ludzie lubią czytać historię. Tu jest esencja tejże historii. Tu jest, zaraz sam zobaczę jeszcze co to jest. Tu jest komentarz czarodzieja, czyli co się z tej historii możemy nauczyć. Tu są pomysły, co mogę zrobić, jak macie w materiałach tej żółte kartki, zwróćcie uwagę na żółte kartki takie, na pierwszej stronie w materiałach, które dostaliście. Ci, którzy mają, to mają. I te żółte kartki właśnie są po to, żeby w trakcie, kiedy pracujemy tutaj, jak wam przychodzą jakieś pomysły do głowy, to żeby to co? Od razu zapisać. Z tym chcę to przedyskutować, taki pomysł mam, do tego chcę wrócić. A? Bo już widzieliście na tym filmiku, że rzeczy się dzieją tylko wtedy, kiedy co? Następuje przeskok kwantowy i zapisujemy. Jeśli nie zapiszemy, będzie fajnie, miło, ale nie będzie się wydarzy. Zgadnijcie w związku z tym, co wymyśliłem tu. Skoro tu jest historia napisana przeze mnie, jako autora książki, to wszystko jest jak gdyby przygotowane przeze mnie, a to jest miejsce na to, żeby pisać swoją własną historię. Więc tutaj jest historia, która ma wynikać z tej historii. Skoro tutaj w tym fragmencie jak piszę o narodzinach, to tutaj jest pytanie, jak się narodziłeś i co te narodziny mówią tobie. Ja nigdy nie zainteresowałem się narodzinami, dopóki nie byłem na którymś warsztacie i kiedy dowiedziałem się, jak szalenie jest ważne to, jak przyszliśmy na świat, gdzie przyszliśmy na świat, w którym miejscu. To nic nie jest przypadkowe. Ja się nie urodziłem tutaj. Ja się urodziłem na Woli Rzędzińskiej, w województwie tarnowskim, w tej chwili to już nie wiem, nawet chyba jest Małopolska. Ale mając 4 miesiące, rodzice przyjechali tutaj, do Jugowa. I w Jugowie się wychowywałem. Czyli można powiedzieć, że moje miejsce rodzinne jest Jugów, bo co to 4 miesiące dziecko. Ale z jakiegoś powodu się nie urodziłem tu, tylko urodziłem się w Małopolsce. A chodziłem tutaj do szkoły, do liceum kaligraficznego.
Obcy wśród nas. <laughs>
Można by tak powiedzieć, prawda? Czyli tu jest własna historia, a tutaj jest własne wnioski wynikające z czytania własnych historii. Tą książkę będzie można czytać na różne sposoby. Będzie można czytać na przykład tylko rozdziały, które Cię interesują, bo tu będzie na przykład ciało, tu będzie umysł, tu będzie dusza, tu będzie coś tam. I każdy z tych rozdziałów będzie taką mikro książką w całości, bo niektórzy są leniwi, albo niektórych nie wszystko interesuje. A może najpierw ktoś sobie przeczyta tylko historię, przeleci historię, a dopiero potem wejdzie w to. Czyli krótko mówiąc, ta książka będzie bardzo dynamiczna. Widzicie, zupełnie coś innego. Rewelacja na skalę światową. Dzisiaj to widzicie w brudnopisie. A jak myślicie, kiedy to będzie wydane?
W tym roku.
Dokładnie tak. Brawo. Brawo. Już dostajesz ode mnie pierwszy prezent za aktywność.
O.
Pierwszy diamencik.
O. O, to ja go.
Schowaj go. Schowaj go. Trzymaj, bo to na szczęście. Pierwszy diamencik.